Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, usłyszeliśmy fragment Ewangelii, który mówi nam o Królestwie Niebieskim. Już kolejną niedzielę Jezus mówi nam o Królestwie. Używa przy tym różnych obrazów. Dzisiaj usłyszeliśmy przypowieść o człowieku, który udawał się w daleką podróż, a przed jej rozpoczęciem powierzył swój majątek swoim sługom. Co ciekawe, Pan nie udziela każdemu porówno. Jeden ze sług otrzymuje pięć talentów, drugi otrzymuje dwa, trzeci jeden talent. Jezus wyjaśnia, że każdy otrzymał według jego zdolności. I to wyjaśnienie jest bardzo ważne, bo nie otrzymują oni zadań ponad swoje siły, ale ich zadania są dostosowane do ich możliwości. To, co łączy owe sługi, to fakt, że wszyscy zostali obdarowani przez swojego Pana, coś otrzymali. Nie ma takiego, który by nic nie otrzymał. Sami nie posiadali, a Pan, a Pan powierzył im swój majątek. Kiedy Pan powrócił ze swej podróży, zaczął się rozliczać ze swoimi sługami. Jak widzimy, zarówno ten pierwszy sługa, który otrzymał pięć denarów, jak i drugi, który otrzymał dwa, pomnożyli majątek, przynosząc stuprocentowy zysk. Mimo różnicy kapitału słyszą tę samą pochwałę. Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego Pana. Co innego dzieje się z ostatnim sługą. Ten trzeci sługa nie pomnożył majątku, który został mu powierzony. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest między innymi lęk i strach, jaki ma przed swoim Panem. Można by zapytać, skąd siebie, skąd się bierze ten strach, który paraliżuje w nim zdolność działania i z obawy zakopuje to, co otrzymał.
Otóż źródłem tego strachu, tej obawy jest fałszywy obraz Pana jako surowego i chciwego oraz chęć posiadania otrzymanych darów tylko dla siebie. On nie chce się dzielić, boi się. Ten trzeci sługa nie usłyszał pochwały jak jego poprzednicy. Wręcz przeciwnie, słyszy naganę, bardzo mocną. Sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie nie rozsypałem. Powinieneś więc być odda- powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym zyskiem odebrał moją swoją własność. Moi kochani, moi drodzy, ta przypowieść nie jest abstrakcyjna. Ona jest bardzo aktualna i powinna być także mocno osadzona w naszym życiu. My także jesteśmy jako ludzie ochrzczeni, jako członkowie Kościoła, sługami Królestwa Niebieskiego. Również nam Bóg, Pan, powierzył swój majątek, to co ma najcenniejsze. Myślę, że w tym Bożym darze możemy dostrzec także tę niewysłowioną miłość, jaką zostaliśmy obdarzeni przez Boga. Może nie zawsze sobie to uświadamiamy, może często o tym zapominamy, ale Bóg nas kocha, obdarza nas swoją miłością. To jest największy dar, jaki możemy otrzymać. I ta miłość niczym nie jest przez nas zasłużona. Jest czystym darem. I ta miłość wzywa nas także do dzielenia, do jej pomnażania w naszym życiu. Bo co ciekawe, kiedy człowiek dzieli się miłością, wtedy ją pomnaża. Doświadczamy tego. Czasem na co dzień, może mniej, ale to często się zdarza. Te ostatnie dni tutaj w Krakowie, Dzień Ubogiego, gdzie słyszeliśmy ponad trzystu wolontariuszy, dzieliło się swoim czasem, swoimi zdolnościami z tymi, którzy mogli zostać w ten sposób obdarowani. Przecież to jest właśnie to dzielenie się miłością, to jest to właśnie pomnażanie tej miłości, wykorzystywanie tych talentów, jakie każdy z nas ma, jakie każdy z nas posiada. Ten talent z przypowieści to tak naprawdę nie to, co mam, raczej, lecz raczej to, co daję drugiemu, inwestując w miłość. Moim talentem jest to, kim jestem i co mam, jako dar od Boga, udzielony mi po to, abym go pomnażał, odpowiadając nań swoją miłością.
Każdy z nas jest inny i w różnej mierze obdarowany. To na każdym kroku widzimy, spotykamy się z tymi nierównościami między nami, ale właśnie te nierówności między nami są wyzwaniem dla naszej miłości. Jesteśmy odpowiedzialni przed Bogiem, to znaczy wezwani, by na Jego miłość odpowiedzieć, żyjąc na sposób daru, abyśmy umieli dzielić się tym, co sami otrzymaliśmy. W tym miejscu przychodzi mi na myśl stara łacińska sentencja do ut des, czyli daję, abyś dał. Nie zatrzymuj daru miłości, jaką otrzymałeś, ale podziel się tym cennym darem, aby go pomnożyć. Tutaj przypomina mi się wspaniała legenda o świętym Janie Kantym, którą w mistrzowski sposób opowiedziała Maria Sandos Podolanka w utworze pod tytułem Koszyk jabłek. Książeczka z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku, sto trzydzieści lat temu. Streszczając to opowiadanie, możemy powiedzieć, że pewnego razu święty Jan Kanty otrzymał kosz jabłek. Stwierdził jednak, że nie zatrzyma ich dla siebie. Ofiarował kosz rumianych jabłek zakonnikowi Szymonowi, który postanowił podarować je bardziej potrzebującemu. I tak kolejni obdarzeni stawali się ofiarodawcami, wyznając zasadę, że obdarowanie uszczęśliwia bardziej niż dostawanie. I tu taka ciekawostka, w tym łańcuszku tych obdarowanych i darczyńców, którzy sobie przekazywali ten koszyk, jest Świętosław, który był związany według w tym opowiadaniu właśnie z tym kościołem, z kościołem mariackim, poświęconym ku czci Matki Najświętszej. I tak po kilku przystankach u innych obdarowanych koszyk jabłek powrócił do Jana Kantego. Dał i otrzymał, a po drodze tak wiele fantastycznych gestów się wydarzyło. Wszyscy zostali obdarowani i czuli się też darczyńcami. Moi drodzy, to dowód na to, że dar płynący z serca powrócić może do nas niespodziewanie. To nic innego jak właśnie pomnażanie miłości, jaką otrzymaliśmy.
Dzisiaj przeżywamy Dzień Ubogich w sposób szczególny. Jesteśmy z tymi, którzy najbardziej potrzebują, ale możemy pytać, kto dzisiaj rzeczywiście jest ubogi? Czy jest nim ten, kto nie posiada milionów na koncie, własnego domu czy samochodu? Czy to prawdziwy obraz ubogiego? A może w kontekście tej Ewangelii ubogim jest ten, kto nie potrafi się dzielić tym, co posiada, nie potrafi dzielić się miłością. Dzisiejszy dzień jest z pewnością okazją do refleksji nad tym tematem. Wiele działo się przez ostatnie dni w Krakowie. Można powiedzieć, że ten czas stał się świętem dobroczynności. Tak wiele osób się zaangażowało i poświęciło swój czas dla tych, którzy tej uwagi, tej miłości, tych dóbr potrzebują. Jednak, moi drodzy, nie możemy na tym poprzestać. Z pewnością znane nam wszystkim są słowa Jezusa, który mówi: ubogich zawsze macie u siebie. Oczywiście to zdanie wypowiedziane w całkiem innym kontekście jest jednak zwróceniem naszej uwagi, że ta świadomość nie może być tylko okazjonalna, ale powinna, musi być nieustannie obecna w życiu Kościoła, podobnie jak obecni są w nim ubodzy. I do tego papież Franciszek nas zachęca, już tak w sposób szczególny od siedmiu lat, ustanawiając ten Dzień Ubogiego. Wobec ubogich jesteśmy wezwani do dzielenia się darem miłości, który sami otrzymaliśmy. Wszyscy zostaliśmy obdarowani i wszyscy możemy być też darczyńcami. Ten kapitał miłości inwestuję i podwajam, służąc Panu ukrytemu w biednym i cierpiącym obok mnie. Wychodząc z siebie, przekraczam naturalny egoizm, mogę przyjąć go jako brata. W ten sposób odnajduję źródła radości i spełnienia, realizuję się jako człowiek szczęśliwy. I tu myślę, każdy z nas ma to doświadczenie, nawet ten, który nic nie ma, nie posiada, ale doskonale wiemy, że gdy komuś coś damy, z kimś się czymś podzielimy, okażemy komuś miłość, czas, to, co on potrzebuje, zaraz w naszych sercach rodzi się taka niesamowita radość tego, że zrobiłem coś dobrego, że zrobiłem to, co powinienem zrobić. To od razu jakoś Pan Bóg nas nagradza za każde dobro, za każdą naszą ofiarność wobec drugiego człowieka. Czujemy się bardziej potrzebni, czujemy się spełnieni, czujemy się kochani.
Trzeba pamiętać o tym, że zamykając się na logikę miłości, która mówi, że gdy dzielę się z drugim, pomnażam, pomnażam to, co jest mi dane. Jeśli tak nie pomyślimy, jeśli tak do tego nie podejdziemy, to narażamy się na utratę wszystkiego. Bo to też wiemy z własnego doświadczenia, miłość nieodwzajemniona umiera. Może wielu z nas, tutaj nawet obecnych, ma takie doświadczenie, że gdzieś ta miłość, która kiedyś była, która nie była odwzajemniona, nie była pielęgnowana, kiedy tą miłością jakoś, tej miłości brakło takiego dzielenia się z drugim, gdzieś ta miłość umiera albo już umarła. Miłość nieodwzajemniona umiera. Warto sobie to, te trzy słowa zapamiętać. Moi kochani, niech dzisiejszy dzień będzie kolejną okazją do otwarcia się na tę logikę miłości, byśmy przestali się lękać dawać, abyśmy się nie lękali dzielić z innymi tym, co mamy. I tu nie mówię tylko do tych trzystu wolontariuszy, to do was też, którzy dzisiaj, wczoraj, przedwczoraj byliście w namiocie, korzystaliście z tego, co było przygotowane jakby dla was, ale wy też, moi drodzy, jesteście powołani do tego, aby dzielić się, aby się dzielić z innymi tym, co macie. A co macie? Może nie macie wiele, może nic nie macie, ale macie jedną rzecz bardzo ważną w waszych sercach. Przynajmniej tę możliwość, że wasze serce może kochać. Że ty, nawet będąc bardzo biedny, nie mając prawie nic, możesz podzielić się z drugim swoim słowem, swoją życzliwością, swoją miłością. I może to jest ten, ten jedyny talent, który możesz sobie odkryć, bo ten talent każdy z nas ma. Talent do kochania, do bycia kochanym. Słyszeliśmy dzisiaj, Pan Bóg daje talenty według tego, co możemy, według naszych zdolności, ale nie ma nikogo, nikt z nas nie może powiedzieć, że nie ma żadnego talentu. A ten talent do kochania ma każdy z nas. Tylko trzeba go odkryć, trzeba się na niego zgodzić i trzeba podjąć ten trud kochania drugiego, aby nie odwracać swojej twarzy od drugiego człowieka, czy to biega, bo biedaka, czy bogatego. Właśnie brak miłości to jest odwrócenie twarzy wobec drugiego człowieka, od drugiego człowieka. I tutaj, moi drodzy, na pewno warto przywołać postać świętego Franciszka.
A szczególnie słowa modlitwy franciszkańskiej. O Panie, uczyń z nas narzędzia Twojego pokoju, abyśmy siali miłość tam, gdzie panuje nienawiść, wybaczenie tam, gdzie panuje krzywda, jedność tam, gdzie panuje zwątpienie, nadzieję tam, gdzie panuje rozpacz, światło tam, gdzie panuje zmrok, mrok, radość tam, gdzie panuje smutek. Spraw, abyśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać, nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć, nie tyle szukać miłości, co kochać. Albowiem dając, otrzymujemy, wybaczając, zyskujemy przebaczenie, a umierając, rodzimy się do wiecznego życia. Myślę, że ta modlitwa to jest fantastyczna, najlepsza recepta na, na to, abyśmy nasze talenty, które otrzymujemy od Pana Boga, potrafili pomnożyć, a kiedyś, daj Boże, każdy z nas usłyszy od Boga: sługo dobry i wierny, byłeś wierny w tych malutkich rzeczach, tych najprostszych, nad wieloma Cię postawię. Amen.